Witajcie w kolejnym nagraniu dotyczącym maszyny kombinowanej C F siedem cztery jeden S P firmy Felder. Dzisiaj skupimy się na funkcji frezarki. Zapraszam. Osoby, które może nie widziały filmu o frezarce w naszej poprzedniej maszynie B trzy Winner z serii Hammer, odsyłam do tamtego filmu. Warto zobaczyć, będziecie wtedy mieli jasne porównanie, czym te dwie linie, seria Hammer i seria siedemset, czym one się różnią, a ja się zabieram do omawiania tej maszyny. Pierwszą, największą różnicą, którą od razu zobaczycie, jest średnica tych krążków, które tutaj są w stole. I tutaj jest to już naprawdę spory otwór. Maksymalna średnica frezu, który tutaj możecie włożyć, jest to dwieście trzydzieści milimetrów. Ja podniosę wrzeciono, wyciągnę te wszystkie krążki i wchodzimy do środka. Pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. O sterowaniu elektrycznym też będziemy mówić. Na razie wyciągamy sobie te krążki. To wszystko na bok. Wrzeciono maksymalnie podniosłem do góry. Jak widzicie, wystaje ponad stół całkiem sporo. Mamy tutaj trzy opcje, w zależności od rodzaju wrzeciona. sto piętnaście, sto czterdzieści lub sto sześćdziesiąt milimetrów tej części roboczej ponad stołem. Jeśli chodzi o sam agregat i konstrukcję tego, pokażę Wam to również na zdjęciu. Oczywiście mnóstwo żeliwa. E, ta cała kolumna, która chodzi w górę i w dół, jest na takich jakby połówkach jaskółczego ogona, więc tutaj absolutnie nie ma mowy o jakichkolwiek luzach. Oczywiście wrzeciono ma możliwość pochylania o czterdzieści pięć stopni w tą stronę. System Easy Glide, podobny jak, jak w pilarce. W naszej maszynie mamy do dyspozycji cztery prędkości obrotowe wrzeciona: trzy i pół, sześć i pół, osiem tysięcy i dziesięć tysięcy obrotów na minutę. No i teraz genialna sprawa, słuchajcie, wrzeciona można wyjmować samemu i zakładać inne, o innej średnicy, dwadzieścia pięć, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt milimetrów są też wersje calowe lub też wrzeciono szybkoobrotowe, gdzie montujemy frezy z tych małych frezarek ręcznych i wtedy mamy piętnaście tysięcy obrotów. Lub też możemy zamocować, ja mam tutaj trzydziestkę średnicę, możemy zamocować po prostu drugie wrzeciono trzydzieści milimetrów Z nałożonym już narzędziem gotowym do pracy. Oczywiście zmiana i powrót do danego wrzeciona z danym narzędziem jest idealnie to wszystko spasowane, więc mamy bardzo dokładną powtarzalność danej, danej czynności. Samo wyciągnięcie tego wrzeciona, banalna sprawa. Mamy dwie blokady łożysk, które luzujemy. Luzujemy na dole, u góry. Luzujemy pasek zmiany biegów. Jeszcze jest jedno zabezpieczenie i możemy całość wyciągać. Pasek zostawiamy na dole i nasze wrzeciono frezarskie wyciągnięte. Tutaj od razu może powiem tylko o samym wrzecionie, że są dwa, jak widzicie, olbrzymie łożyska. Oczywiście one są zakryte, więc tutaj praktycznie przy tych łożyskach nic nie musimy robić. Jest to absolutnie opcja jakby bezobsługowa. No i montaż. Wkładamy, przekładamy przez pasek, mocujemy dalej. Wybieramy bieg, który, który chcemy. Teraz jest na dole, czyli będzie bieg najszybszy. Pasek oczywiście wielorowkowy. Musimy dobrze go umieścić w odpowiednim miejscu. Blokujemy te łożyska na górze, na dole. I oczywiście nie możemy zapominać o, o tej blokadzie. Jest w porządku, jest zabezpieczone. I to wszystko. Więc to jest dosłownie kilkanaście sekund, żeby zdjąć całe wrzeciono, odłożyć, wziąć następne, zamocować i mamy maszynę zupełnie przezbrojoną. Jeśli chodzi o luzowanie y, tych tulej i luzowanie narzędzia, to się też troszeczkę zmieniło. Y, w Hammerze wszystko odbywało się tutaj na górze. Tutaj blokada wrzeciona jest na dole. I wtedy imbus i możemy to luzować. I dokręcanie oczywiście analogicznie.
Gotowe. Tutaj teraz waszym oczom pokazał się u góry taki gumowy, składany wachlarz. On się sprasowuje i tutaj na dole mamy wejście do dolnego odciągu. Z boku jest rura osiemdziesiąt, osiemdziesiąt milimetrów, więc mamy też odsysanie i z dołu, i oczywiście, e, z góry. Dobrze. Wrzeciono schowałem pod stół. Przesunę teraz tą pancerną przekładnicę z systemem multi. Zobaczcie, ona od razu wskakuje w swoje miejsce. Oczywiście musimy tam trafić na dole, ale od razu ustawia się idealnie, równolegle do stołu formatowego. To jest bardzo ważna funkcja. U góry oczywiście dwie duże blokady. To może, to na razie może zdejmę, żebyście widzieli te dociski. I teraz cała ta osłona, kolejny kawał, e, kawał żeliwa. Jedna blokada, druga blokada. Zobaczcie też, jak to jest wykonane. E, tutaj średnica tej, tej osłony to jest dwieście czterdzieści milimetrów i całość jest odlana z jednego kawałka żeliwa. Jest to uformowane w taki aerodynamiczny kształt i z tyłu wejście oczywiście na rurę odciągową sto milimetrów, więc praktycznie mając odciąg włączony na dole, mając odciąg włączony na górze, jest to praca naprawdę bardzo czysta, e, i tutaj o nadmiar, nadmiar wiórów nie musimy się martwić. W górnej części osłony do frezarki mamy dwie skale, po prawej i po lewej stronie. Po prawej stronie mamy średnicę narzędzia, średnicę frezu, który będziemy w danym momencie używać. Ja mam w tym momencie ustawione sto pięćdziesiąt milimetrów. Jest prawie idealnie. Ustawione sto pięćdziesiąt, czyli do średnicy, do środka, przepraszam, do środka trzpienia powinno być dokładnie siedemdziesiąt pięć milimetrów. I to się zgadza.
Jeśli na tej lewej skali mam ustawione zero zero, czyli te dwie osłony, dwie, dwie przykładnice aluminiowe regulowane, one są ustawione w jednej osi. Jeśli chciałbym teraz zebrać na przykład przy tym, przy tej frezie sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, musiałbym całą przykładnicę cofnąć tym pokrętłem o pięć milimetrów do tyłu, frez wysunąłby się o pięć milimetrów do przodu. Bardzo proste, oczywiście zakładając, że mamy tą opcję, e, osłony systemem multi, czyli jest kilka tych pinów, które utrzymują w, mm, w pozycji idealnie równoległej do stołu formatowego i do całego korpusu maszyny. A teraz jeszcze system Power Drive do obsługi frezarki. To jest ta część panelu kontrolnego. Lewa część, podnoszenie i opuszczanie wrzeciona. Szybkie i dokładne. Opcja pochylania od zera do czterdziestu pięciu stopni, również szybkie, jak i dokładne. Włą-, włącznik, wyłącznik i tutaj mamy jeszcze lampkę kontrolną, która zapali się w momencie przełączenia włącznika na lewe obroty wrzeciona. No i oczywiście maszyna w tym momencie nie ruszy, nie ma tutaj tej osłony, więc krańcówki pilnują, żeby nie móc odpalić maszyny, uruchomić jej w takiej, w takiej sytuacji. Są jeszcze klawisze reset. Jeśli chcemy ustawić na przykład jakąś wysokość frezowania i ją zapamiętać, tu sobie ustawimy na zero z powrotem. Mamy teraz minus osiemdziesiąt milimetrów. Możemy sobie to skasować i teraz chcemy na przykład podnieść tylko o pięć milimetrów, czyli operujemy wtedy, możemy kasować ten licznik i operujemy sobie w tym miejscu. Będzie, będą to takie łatwiejsze wartości do zapamiętania dla nas. I tak wygląda panel kontrolny do frezarki. Myślę, że naprawdę banalnie prosty w obsłudze. Tylko kilka klawiszy obsługi i bardzo czytelne, duże wyświetlacze. Obok mamy jeszcze takie okienko, okienko inspekcyjne, żeby zobaczyć, na jakim biegu, na jakim przełożeniu aktualnie jest nastawiona frezarka. Ja w tym momencie mam najniższy poziom, czyli dziesięć tysięcy obrotów na minutę. Mówiąc o funkcji frezarki, nie możemy zapomnieć oczywiście o kolejnym elemencie bardzo istotnym i bardzo ważnym, czyli stole formatowym. W stole formatowym X-Roll w naszej wersji dwa przecinek osiem metra jest jeszcze dłuższa trzy dwadzieścia. Sam ten system stołu X-Roll już omawiałem. Jeśli ktoś nie widział, odsyłam do filmu, link poniżej. I ten system jezdny stołu plus bardzo masywny wózek gwarantuje Wam bardzo stabilne mocowanie materiału, co jest oczywiście bardzo ważne i istotne przy wykonywaniu czopowań czy jakichś głębokich widlic. To też zobaczycie w kolejnych filmach gdzieś tam przy wykonywaniu okien. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Jest dostępnych kilka różnych osłon jeszcze. To również może się pojawi przy jakimś filmie o dodatkowych akcesoriach. Tutaj oczywiście widzicie, mam doczepiony prawie że na stałe stolik przedłużający na wyjściu z frezarki. Jest oczywiście możliwość doczepiania kilku różnych urządzeń posuwowych, ale ten posuw jest zbyt dobry. Myślę, że jemu poświęcę też kolejny odcinek. I to chyba wszystko, słuchajcie. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie funkcji frezarki z tej maszyny kombinowanej, śmiało piszcie, zapraszam. Postaram się wyjaśnić jakieś niejasności, które gdzieś tutaj powstały. I to chyba wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!